Mecz derbowy, remis jeden do jednego. Tak z przebiegu meczu wydaje się, że dość szczęśliwy, no zwłaszcza, że kończyliście w dziewiątkę spotkanie.
Dokładnie, drużyna z Zdzieszowic zaprezentowała się bardzo dobrze. Postawiła nam warunki takie, że no spodziewaliśmy się tego. Wiadomo, derby, derby są derby, no, nikt nogi nie odłoży. Świadczy to nawet ilość kartek pokazana przez sędziego. No myślę, że z przebiegu meczu ten remis y, może być zasłużony, no ale do końca nie jesteśmy usatysfakcjonowani, że tak powiem. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem, z przebiegu meczu ten remis jest, przyjmujemy go na dobre.
Podobnie jak w zeszłym tygodniu, te pierwsze czterdzieści pięć minut, no to, to, to naprawdę, no nie da się, nie dało się na to patrzeć, tak szczerze mówiąc. Zresztą z boku tutaj żeśmy patrzyli.
Znaczy się nie, nie wiem, z czego to wynika. No w szatni sobie mówimy, że mobilizujemy się, wychodzimy od pierwszych minut na ten, a tutaj no, no coś musimy na pewno poprawić, na pewno musimy wyciągnąć wnioski z tych dwóch meczy, no bo tak w następnych meczy nie, meczach nie może być, no wiadomo, druga liga to już nie jest trzecia, no tutaj e, obojętnie jaki zespół przyjeżdża, no będzie walczył od pierwszej minuty, no. My musimy z tego wyciągnąć wnioski, tak jak powiedziałem, i zapierniczać od pierwszej minuty.